Jeśli ktoś myśli, że skocznia narciarska jest tylko do skakania na nartach, no to jest w błędzie. Na obiekcie w Titisee-Neustadt tak samo często jak skoczkowie pojawiają się biegacze. I jest to wyzwanie dla wytrzymałych. Odległość 400 metrów, przewyższenie 130 metrów, nachylenie terenu 75%. Najszybsi podbiegają na szczyt skoczni w niespełna 4 minuty. Przeważnie są to zawodnicy specjalizujący się w biegach górskich. Zanim wejdziemy na górę, to przypominam Państwu, że zawody Pucharu Świata w skokach narciarskich można oglądać w TVN, Eurosporcie i na platformie Max. No dobrze, odłożyliśmy naszą próbę podejścia na Hochfirstschanze, ale nadeszła ta chwila. Idziemy. Na metrze 90 trochę nam się zmieniła nawierzchnia, są schody. 12 minut i 4 sekundy. Tyle nam zajęło pokonanie tych 400 metrów. Myślę, że biorąc pod uwagę fakt, że mieliśmy ze sobą sprzęt telewizyjny, że jest zima i jest śnieg, jest dosyć ślisko, to wcale to nie jest zły wynik. Z Titisee-Neustadt, Justyna Kostyra.